Siema, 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 ja jestem Tuorek, no i witam was w pierwszym materiale short z poradnika do gry Minecraft na modpacku Reclamation. Po przebudzeniu się w wysuszonym świecie przyszła pora na wydobycie deadloga. Deadlog to jest właśnie ta kłoda. Deadloga wydobywamy normalnie łapką. Oprócz deadloga jest szansa na to, że z drzewa wydropi węgiel drzewny. Jak już macie wydobyty deadlog, pamiętajcie, by zrobić z nich scrapwood. Ze scrapwoodu robimy deski, łącząc po prostu cztery. Dobra, gdy już mamy deski, robimy crafting. Crafting i całą bazę proponuję wam postawić gdzieś blisko wody, żeby mieć do niej dostęp, bo w następnych momentach po prostu woda jest nam bardzo, bardzo potrzebna. Gdy mamy crafting, wytwarzamy patyki. Patyki możemy tutaj wytwarzać w następujące dwa sposoby. Ten łącząc dwie deski lub łącząc dwie deadlocki. Dobra. Teraz gdy już mamy patyczki, robimy pierwsze drewniane narzędzie. Gdy mamy kilo, w końcu możemy wydobyć bruk. Pamiętajcie, żeby pod M zaznaczyć sobie miejsce bazy. Tworząc waypointa, stwórzcie go baza, żeby się nigdy nie zgubić na świecie, bo trochę przypał się zgubić. Następnie, gdy mamy bruk, robimy pierwszy zestaw wszystkich narzędzi, czyli kilof, siekiera, łopata, no i motyka. Następnie lokalizujemy taką strukturkę, wydobywamy całą miedź. W takich ruinach możemy znaleźć dwa rodzaje miedzi. Utleniona miedź lub utleniona żłobiona miedź. Następnie, by je odtlenić, wystarczy wziąć siekierę w rączkę, klikać prawy przycisk, aż będzie tego koloru. Dobra, i co teraz z tym wszystkim? Ogólnie pamiętajcie, że macie coś takiego jak questbook. Odpalamy książeczkę, odbieramy wszystkie totalnie nagrody, gdzie tylko możemy odebrać. Za ul też możemy odebrać nagrodę, aczkolwiek o ulach będzie osobny materiał. Dobra, co teraz z tą całą miedzią? Z miedzi wydobytej w tych strukturach możemy zrobić sztabki miedzi ze zwykłego bloku miedzi, to nie problem, ale co z żłobioną miedzią? Żłobioną miedź możemy przetworzyć w następujący sposób. Wchodzimy w crafting, robimy deskę do krojenia właśnie w ten oto sposób z dwóch patyków i czterech desek. Kładziemy deskę na jakąś powierzchnię. Dobra, gdy mamy już utlenioną tą miedź, odtlenioną, kładziemy ją na deskę, bierzemy kilof w rękę i klikamy prawy przycisk myszy. W ten oto sposób zyskaliśmy więcej sztabki miedzi. Pamiętajcie, by na bieżąco odbierać nagrody, żeby po prostu to nie narastało. Pamiętajcie też również, że te zadania wszystkie prowadzą nas ładnie za rączkę, co robić dalej. Dobra, my jesteśmy bez bazy, nadchodzi noc. Co robimy? Najprostszym sposobem będzie wykopanie sobie dziury i w niej zamieszkanie. Pamiętajcie, że gdy jest noc, powstają potwory, a gdy są potwory, jest szansa na znalezienie pająka. Z pająka dropi sieć, Nić, a z niej możemy zrobić wełnę i w ten sposób zyskamy łóżko. Gdy uda nam się uzyskać 12 nici, jesteśmy w stanie zrobić łóżko, robiąc tak oto w ten sposób wełnę i następnie robię łóżko w ten sposób. Zwykły klasyk, ale jakże i to ułatwia. Chciałbym zaznaczyć, że na tym świecie nie ma normalnych pająków, są same trujące, więc zachowajcie szczególną ostrożność. Dla bezpieczeństwa nauczę was robić drzwi Flimsy Doors. W ten oto sposób. Czyż ta chata nie jest piękna? Pamiętajcie również, żeby drzwi nie używać zbyt często i zbyt szybko, gdyż one się po prostu zniszczą. Na temat tych inkubatorów i tego wszystkiego zrobię następny short. Dziękuję z góry, że obejrzałeś. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, no i odwiedź mojego Discorda. A! I nie pogardzę komentarzem pod tytułem pochodnia, że obejrzałeś to do końca. No to siema.